Indonezyjski sklep z gadżetami do akwarii. Zobaczcie, jakbyście myśleli, że w Indonezji nie ma. To w Indonezji też można sobie kupić wszystko, co potrzebujecie. Jak nie ze sklepu, to możecie sobie kupić z tego pompki różnego rodzaju, filtry. Popychacze, dopychacze, akwarium, zdechła ryba w akwarium. Zdechła ryba w akwarium. Akwaria. Akwaria takie można sobie kupić. Ja sobie akwarii nie kupuję, gdyż ponieważ nie chce mi się pracować. <laughs> W sensie takim, nie chce mi się tego czyścić. Tutaj zobaczcie, jakie akwaria można sobie kupić. Duże 10 999, sobie policzcie, 10 milionów za 1 milion to jest 230 zł. 230 zł za 1 milion takie akwaryjka możecie sobie tutaj kupić. Tutaj chłopaki robią i czyszczą te akwaria. Także jak widzicie, o, to jest takie ładne, nie? Jak widzicie, takie ładne akwaria można sobie w Indonezji zakupić. No i oczywiście cały osprzęt. Cały osprzęt. Najśmieszniejsze jest to, że jeszcze nie widziałem nigdzie takich parasoli i takich krzesełek. <laughs> Także pozdrawiam Was serdecznie z Indonezji, akwarystów, wędkarzy i ryboli.